Siemanko, witajcie w sklepie Cybuch. Wiele osób nas pyta, jak zacząć przygodę z fajką wodną, dlatego w tym odcinku Wam na to odpowiemy. Zapraszamy. Na sam początek wybór samej fajki wodnej. No i tutaj się zaczynają schody, mamy mnóstwo kolorów, modeli i tak dalej. Tutaj w tym filmiku mamy to dokładnie opisane, jak najlepiej pod swoje wymagania wybrać fajkę wodną. Ale jeśli chcemy bez jakichś większych kombinacji, bez większej personalizacji wyboru, no to polecamy serię Alux z Aladdina, serię M V P również z Aladdina, w szczególności model Rocket oraz serię Unio od Amy Deluxe. To są fajki bardzo przystępne cenowo i prezentują bardzo fajną jakość, będzie bardzo fajnie się z nich paliło i będą długożywotne. Dodatkowo, tak jak wiecie z poprzednich naszych filmików, do każdej fajki wodnej, jak mamy już w zestawie cybuch, to i tak go wymieniamy na jakiś lepszy. Również odsyłamy do tego filmiku, do polecanych cybuchów, gdzie mamy troszeczkę więcej możliwości, ale na start polecamy te trzy cybuchy. Turkish Light od Hype'a, bardzo fajny cybuch typu Masta. U P G, totalna klasyka oraz K S Apo, do którego bierzemy sobie w zestawie sitko, które może nam Wam bardzo pomóc w przypadku palenia kamyków, K S Ringo, no i do każdych z tych cybuchów Kalauda. I to jest obowiązek dla każdej osoby zaczynającej przygodę z fajką wodną. Kalaud jest zawsze potrzebny. W tych fajkach wodnych mamy już pełny zestaw, czyli mamy i wąż, i ustnik, no i ten standardowy, no standardowy cybuch i dobierając dodatkowy z nakładką mamy już kompletną fajkę wodną. No i teraz potrzebujemy dodatkowe akcesoria, czyli na pewno węgle. I my w tym momencie, na ten moment najbardziej polecamy węgielki Coco Loco. Jednym z najlepszych, czyli najlepsze węgle na rynku. Żeby węgle rozpalić, potrzebujemy rozpalarkę. No i mamy poradnik, proszę bardzo, tu jest poradnik wyboru rozpalarki, ale żeby Was jakoś bardzo nie zagłębiać, jeśli nie macie jakichś wygórowanych wymagań, Esperanza będzie w sam raz. Dodatkowe akcesorium nie jest to niezbędne, ale bardzo przydatne. Rzeczy do czyszczenia. I tu mamy taki zestawik, który standardowo zawsze polecamy. Jest to wycior do korpusu, wycior do dzbana, który możemy wyginać i wtedy nam w każde miejsce dojdzie w dzbanie. No i proszek do czyszczenia, który najlepiej nam usuwa zapach, szmantwek, wycior giętki, wycior do korpusu. Więcej informacji o czyszczeniu w tym filmiku. No i przechodzimy do rzeczy do palenia. No i z tytoniami zawsze jest problem, więc tutaj wybraliśmy najciekawsze produkty beznikotynowe, ale również dające bardzo fajną frajdę. Czyli na start kamyczki od firmy O S. Mamy pięć smaków od O S-a, więc na start będzie bardzo fajnie. I dwa herbale. Herbale lubimy dlatego, bo się zachowują bardzo podobnie do tytoniu, dostajemy bardzo fajny smak i długo się nam wszystko w cybuchu pali.
Herbal Cobra, Herbal Tabu i również więcej informacji o rzeczach beznikotynowych w tym filmiku. No i tak jak widzicie, wszystkie elementy do fajki wodnej już wybraliśmy. Mamy od A do Z. Mamy fajkę wodną, dobry cybuszek, rozpalkę, węgielki i coś do palenia oraz rzeczy do konserwacji. Z takim zestawem śmiało możemy zacząć przygodę z fajką wodną. Jeśli macie jakieś dodatkowe pytania, piszcie w komentarzu i klasycznie zapraszamy na naszego Instagrama, Facebooka i TikToka. Niech dym będzie z Wami.